To, co powiem na początek, to <laughs> zabrzmi jak truizm, ale każdy z nas ma doświadczenie, z pewnością tak jest, że każdy z nas ma doświadczenie, że nie da się przeżyć tego życia bez żadnych problemów. Ja pamiętam, że jeden z moich zakonnych współbraci został niedawno ekonomem w klasztorze i przychodzę do jego celi i widzę, jak analizuje rachunki, rozliczenia, ma dosyć zmartwioną minę. No i chciałem go pocieszyć i mówię, że nie przejmuj się tak, Dominik, przecież ilość problemów jest nieograniczona, rozwiążesz jeden, zaraz pojawią się kolejne dwa. A on tak patrzy na mnie i mówi, że moje doświadczenie jest teraz inne, że nie rozwiązałem nawet jednego problemu, a już pojawiły się kolejne dwa. Inny z braci opowiadał, że przez kilka lat pracował w kurii generalnej w Rzymie i mówił, że cała praktycznie ich praca to polegała na rozwiązywaniu albo reagowaniu na no niekończące się problemy dominikanów z całego świata. Większość spraw napływających to jakieś właśnie sprawy, które wymagały zareagowania, czasem konsultacji prawnej. No ile byś nie zrobił, to nie przerobisz. I kiedyś generał powiedział, że bracia, nasze życie nie może polegać na tym, że jesteśmy wyłącznie skupieni na problemach, na tym, czego nam brakuje, co jest nie tak, ale musimy mieć też takie dni, w których możemy się spotkać, pomodlić i porozmawiać o jakiejś wizji zakonu, o naszej tożsamości, o tym, jak odczytujemy działanie Ducha Świętego dzisiaj, albo czego chciałby od nas święty Dominik. Chodzi przede wszystkim o to, żeby w całym tym zamęcie takiej codziennej brzeżączce, niekończących się zadaniach i troskach, nie stracić wiary w to, że Bóg jest większy i On nie stracił opieki nad naszym życiem. I przede wszystkim, żeby nie stracić celu naszej pielgrzymki. Bo tu na ziemi, i to powtarzali już chrześcijanie od starożytności, że tu na ziemi my wszyscy jesteśmy pielgrzymami. Księga Koheleta oraz dzisiejsza Ewangelia mają dla nas dwie wiadomości. I w zależności od tego, gdzie upatrujemy źródło naszego ratunku i szczęścia, to może być wiadomość albo zła, albo dobra. Wiadomość zła. Wszystko na tej ziemi jest tymczasowe. Wiadomość dobra. Wszystko na tej ziemi jest tymczasowe.
Jeżeli swojego wypełnienia szukasz wyłącznie na tym świecie, to wiedz, że kiedyś to wszystko się skończy. Ale jeżeli tutaj na ziemi doświadczasz już jakiejś niesprawiedliwości, jakiegoś bólu, niekończącego się trudu, masz poczucie nienasycenia tym światem, to wiedz, że przyjdzie taki moment, że to wszystko przeminie i zobaczysz Boga. I jeśli właśnie w Nim upatrujesz swoje największe szczęście, to się nie zawiedziesz. Warto tu też mocno zaznaczyć, że Kohelet nie jest żadnym pesymistą, ale on jest realistą. On mówi, kiedy poczytamy sobie inne rozdziały, dalsze rozdziały z Księgi Koheleta, że trzeba umieć korzystać z przyjemności i radości tego świata. To jest pewna cnota, ale nie przyklejać się do tego. Czyli nie przykładaj serca do tego, co twojego serca nie nasyci. Dobrze jest umieć ucieszyć się tym, co mamy, uwielbić za to Boga, ale mieć świadomość, że to też przemija, a nic, co się kończy, nie jest wielkie. Te słowa Koheleta rozwija Pan Jezus w historii o bogaczu. Ten zamożny człowiek, któremu dobrze obrodziło pole, wizję swojego życia redukuje wyłącznie do tego, co doczesne. Dlatego jest głupcem. Ta perspektywa wieczności została całkowicie wyparta. W tekście greckim ten bogacz dosłownie mówi: tak powiem swojej duszy, jedz, pij i używaj. On mówi o duszy, czyli wie, że ma duchowe potrzeby, ale co robi? Usiłuje je zaspokoić jedzeniem i piciem. Czy to jest w ogóle możliwe? Zapić albo zajeść swoją pustkę? To jest zabójcza postawa. Moje dobra, moje pieniądze, moje spichlerze, moje zboże, moje życie. To wszystko jest moje. Czyli jeżeli coś posiadam, coś zatrzymam dla siebie, to będę miał gwarancję, że przeżyję. A prawda jest taka, mówi Pan Jezus, że moje życie nie jest moje. Tak mi się tylko wydaje. Czy ja sobie zaplanowałem, że się urodzę? Nie. Życie mi zostało podarowane i w każdej chwili może mi zostać zabrane. Dzisiaj rano Bóg dał mi oddech, ale wieczorem może mi go zabrać.
Moje życie nie należy do mnie, ale moje życie należy do dobrego Boga. Jeżeli Pan Bóg chce, żebym żył, no to żyję. A jeżeli On będzie chciał mnie zabrać do siebie, to zabierze. I wierzę, że wybierze najlepszy na to czas. Najlepszy czas na to wybierze, żebyśmy się mogli zbawić. Ale ta historia o zamożnym człowieku, który nagle osiągnął bardzo duży zysk, mówi o czymś jeszcze. Że kiedy pozbędziesz się pychy i próżności, to pozyskasz trochę ludzi na tym świecie, a i twoje życie nabierze więcej uroku. Cztery dni temu wróciłem z pieszej pielgrzymki, którą odbyłem ze swoim współbratem Maciejem. Wędrowaliśmy w habitach od Matki Bożej z Fatimy do Świętego Jakuba w Santiago, to jest tak około czterysta kilometrów. No przy czterdziestu dwóch stopniach odczuwalnego upału to jest to pewien wymiar ascezy. Mieliśmy sporo intencji, w których codziennie ofiarowaliśmy te nasze trudy, mszę świętą i modlitwy, ale przede wszystkim mieliśmy też takie założenie, że no nie chcemy polegać na sobie, ale na opatrzności Bożej. To jest jak u Abrahama. Żeby spotkać Boga, trzeba opuścić swoją ziemię. Nawet na jakiś czas. I tego uczy pielgrzymowanie. Myślę, że każdy, kto był na jakiejkolwiek pielgrzymce, wie, że pielgrzymka jest taką metaforą życia w pigułce. Że podczas chodzenia doświadcza się swoich ograniczeń, a pomoc Boża przychodzi wtedy, kiedy już się nie ma własnej mocy. Pamiętam taki jeden dzień, że wcześniej noc przespaliśmy pod gołym niebem, bo nie mieliśmy gdzie spać. Wyruszyliśmy o piątej rano. No i był potem odcinek drogi, że dwie godziny szliśmy, szliśmy w gorącym upale. Trasa tak prowadziło, że nie było nawet odrobiny cienia. Do schroniska dla pielgrzymów pozostało jeszcze dziesięć kilometrów. Nadeszło południe, słońce jeszcze mocniej paliło. Ja miałem takie poczucie, że no ja w tym momencie już nie jestem w stanie pójść dalej. Piekły mnie nogi, habit lepił się od potu, w oczach się robiły mroczki. Nagle przyszło pierwsze odkrycie, że przede wszystkim nie jestem tak silny, jak mi się wydawało. Że podczas intensywnego chodzenia nagle przypomniałem sobie, że wiele lat temu w jednej nodze złamałem mały palec, a w drugiej nodze kiedyś sobie wbiłem gwoździa. To były czasy, kiedy dorabiałem do studiów na budowie. Ja już o tym zapomniałem. I nagle po latach zacząłem odczuwać jeszcze w tych nogach stare, już dawno zasklepione rany, jakiś po gwoździu czy złamany kiedyś palec. Wszystko było przeciw.
No i w końcu znaleźliśmy mały sklep, aby kupić sobie bułki, pomidory, jakieś tam sardynki w puszce do jedzenia. Ja usiadłem tak zrezygnowany na schodach. Chciałem iść dalej, ale wiedziałem, że to będzie bardzo trudne. No i pomodliłem się, że Panie Jezu, jeżeli Ty chcesz, żebym dalej szedł, to daj mi siłę, abym ja też tego chciał. Ale jeżeli Ty tego nie chcesz, to ja też tego nie chcę. Ale to, co Ci mogę teraz dać, to jest moja niemoc i niech się w tym Twoja wola wypełnia. Ja rezygnuję z własnych scenariuszy. I to jest modlitwa, która mi najczęściej towarzyszyła. Niech się Twoja wola wypełnia. To, co będzie, będzie dobre, bo pochodzi od Ciebie. To daje niezwykłą wolność. I dwie minuty później podchodzi do nas nieznajomy mężczyzna i pyta: no widzę, że jesteście pielgrzymami, czy macie gdzie spać? No mówimy, że do schroniska zostało jeszcze dziesięć kilometrów. On mówi, możecie przenocować u mnie w mieszkaniu całkowicie za darmo. No więc jeżeli wydarzenia są znakiem, przez który działa Bóg, szybka decyzja, idziemy. No i ten mężczyzna zaprowadza nas do swojego przestronnego mieszkania, pięćdziesiąt metrów od oceanu, daje nam ręczniki, pokazuje pralkę, lodówkę i mówi, wszystko jest wasze. A potem daje nam klucze do swojego mieszkania i mówi, że ja teraz idę na szesnastą do pracy, wracam późnym wieczorem, więc korzystajcie z czego tylko potrzebujecie, a jak będziecie rano wychodzić, to klucze zostawcie na szafce przy drzwiach. Ten człowiek miał na imię Jan. No i byliśmy zaskoczeni okazanym nam zaufaniem i mówimy, że Janie, znamy się dopiero kilkanaście minut, a właśnie zaprosiłeś nas do swojego domu i teraz dajesz nam jeszcze klucze i zostawiasz nas samych. A on na nas patrzy i mówi, przecież jeszcze tej nocy może przyjść po mnie Bóg. I co ja z tego wszystkiego wezmę ze sobą? Bracia i siostry, ja żyję w zakonie dwadzieścia lat i przyznam, że uczę się tego, żeby umieć korzystać z rzeczy, ale nie przywiązywać się do nich. Ale ja naprawdę nie wiem, czy miałbym taką wolność jak ten człowiek. Duch Święty uczy nas Ewangelii w nieoczekiwanych wydarzeniach i czasem w nieoczekiwanych osobach. Każdego z nas Bóg kiedyś zabierze do siebie. I co weźmiemy ze sobą? Nic.
Bracia i siostry, wszystkie dzisiejsze czytania, Księga Koheleta, czytanie ze świętego Pawła, a potem Ewangelia, przypominają nam, że wszystko na tym świecie jest tymczasowe. Wszystko oprócz Boga i prawdy Bożej. I to może być albo zła, albo bardzo dobra wiadomość.